Czy w projekcie budżetu jest e, jakaś zarezerwowana kwota na e, warsztaty terapii zajęciowej?
Już mówię, wywołany do odpowiedzi. Konkluduję. Spotkałem się z panem wójtem i z panem starostą. Podjęliśmy decyzję, że wycofujemy się z tematu montażu warsztatu terapii zajęciowej i centrum opiekuńczego w budynku P K O B P. Dlatego, że koszt realizacji tego przedsięwzięcia na dzisiaj to jest grubo ponad dwadzieścia milionów złotych. I już kilka miesięcy temu, nie mówiąc o tym, podjąłem taką wewnętrzną decyzję o opracowaniu projektu alternatywnego. I ten projekt alternatywny w porozumieniu z Joasią Warczak, z którą to konsultowałem cały czas, bo nic nie robię za jej plecami i za plecami środowiska, które się osobami tymi naszymi zajmują, stworzyliśmy koncepcję warsztatu terapii zajęciowej i centrum opiekuńczego w miejscu, w którym dzisiaj jest warsztat terapii zajęciowej. I to nam się wszystko ładnie tam mieści, gdzie widzimy możliwość obniżenia kosztów. No przede wszystkim, zachowując te same proporcje, a ma to być W T Z na sto osób, a dzisiaj jest pięćdziesiąt, zachowując tą samą liczbę pracowni, co w P K O B P, budujemy budynek parterowy, kubaturowo o wiele mniejszy niż P K O B P, bo tam jest ta wielka kubatura tej wielkiej sali, to Państwo wiecie. Dalej budujemy budynek bez windy, tam winda jest niepotrzebna, bez barier architektonicznych, jak powiedziałem, parterowy, na ładnej działce i mamy tylko jeden problem. Problem jest taki, że musimy zburzyć ten W T Z, który stoi i w jego miejsce postawić nowy i na przyszły rok musimy dyslokować warsztat terapii zajęciowej w inne miejsce. To może być szkoła, to może być jakiś inny obiekt, będziemy na ten temat rozmawiać. W T Z ma duży majątek ruchomy, różne przyrządy dydaktyczne, różne narzędzia do warsztatu terapii zajęciowej. To wszystko musimy zachować. Jesteśmy w ostatniej fazie konsultowania tematu i teraz tak, żeby wyjść z twarzą, bo my musimy jako samorządowcy wyjść z twarzą, ponieważ wydaliśmy pieniądze na zakup budynku P K O B P. Wydaliśmy, jak Państwo pamiętacie, po pięćset tysięcy złotych. Wydaliśmy na projekt i drobne prace, powiedzmy, takie związane z projektem, około dwieście tysięcy złotych. Więc my musimy ten budynek sprzedać za co najmniej milion siedemset tysięcy złotych, żeby powiedzieć, że nie było straty. I z taką ofertą będziemy wychodzić na rynek i uzgodniliśmy, że będziemy realizować przetarg ofertowy.
Czyli z jednej strony o wszystkim będzie decydowała cena, ale ta minimalna to musi być to, co wydaliśmy, to dokładnie jeszcze trzeba policzyć, i to, co w tym budynku ma być. Bardzo oczekiwane byłoby to, żeby tam powstały nowe miejsca pracy. Raczej to nie jest budynek dobry do adaptacji na budynek mieszkaniowy, ponieważ jest tam strefa cmentarna, która ogranicza. Też nie może być to budynek stricte gastronomiczny. Tam mogą być element gastronomii, tam był w naszym projekcie, ale on był oddalony od cmentarza. Czyli to właściwie budynek jest duży, ale jego funkcje są bardzo ograniczone. O wszystkim dokładnie jest poinformowana Joasia Warczak. Pan wójt i pan starosta konsultowali temat ze mną. Twórcą projektu architektonicznego jest architekt miejski, czyli to robimy bezkosztowo, Andrzej Ciemiński. On projektował centrum opiekuńcze w Czuchowie, którego budowa rozpocznie się lada moment. I to jest jak gdyby to centrum opiekuńcze w Czuchowie, które Andrzej tam zaprojektował, to jest dla nas taki wzorzec, tak jak nasz żłobek jest wzorcem dla pana wójta w kontekście przedszkola w miejscowości Charzykowy. Kiedy chcemy to budować? Otóż zgłaszamy zapotrzebowanie na środki pefronowskie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli dwudziesty piąty kończymy projekt, branżę, w dwudziestym szóstym byśmy budowali. Nasze wstępne porozumienie, które, jak Państwo się domyślacie, muszą zaakceptować nasze rady, Rada Gminy, Rada Powiatu i Rada Miasta, jest takie, żebyśmy solidarnie jako starosta, wójt i burmistrz finansowali to zadanie naszymi samorządami po jednej trzeciej. Pozyskamy oczywiście dotację z PFRON-u. Jaka ona będzie, tego nie wiem, ale sądzę, że to będzie w granicach trzech milionów złotych. Dalej powinniśmy otrzymać dotację na tą część opiekuńczą z Ministerstwa Sprawiedliwości. Szacujemy, że jeżeli ten budynek będzie miał w granicach tysiąca dwustu metrów kwadratowych, to nawet licząc dzisiaj po dziesięć tysięcy złotych z wyposażeniem ze wszystkim, to to wynosi dwanaście milionów, a nie dwadzieścia pięć, prawda? Jest duża różnica po stronie, po stronie kosztów.
E, Kolejne pytanie tam w tej koncepcji e, przebudowy budynku po banku P K O była mowa o mieszkaniach.
Tak.
Czy w tej nowej koncepcji na działce obecnej W T Z taka sama ilość?
Też będą mieszkania. Było dziewięć, z tego co pamiętam, a będzie troszeczkę mniej. Ile to jeszcze nie wiem, trzeba z Joasią Warczak rozmawiać, trzeba to wydyskutować.
Tam kiedyś był pomysł, żeby z boku wybudować nowy, nowy obiekt. Do tej koncepcji pan starosta chce wrócić? Coś mówił?
Koncepcję tworzy Andrzej Ciemiński.
Okej.
Pan starosta ją akceptuje. My włączyliśmy do działki, którą miasto przekazało W T Z-om wraz z obiektem byłego przedszkola, sąsiednią nieruchomość. Dlatego nam się to wszystko powiększyło. Celna uwaga. Dobrze.
A są już jakieś y, koncepcje, gdzie dyslokować W T Z na ten czas?
Nie mamy na razie jeszcze konkretnej propozycji, ale mamy na to cały rok czasu, bo ta dyslokacja nastąpiłaby wiosną dwa tysiące dwudziestego szóstego, kiedy byśmy rozpoczęli budowę W T Z-u.
Obiecaliśmy, W T Z na pewno zbudujemy i tu starosta, wójt i burmistrz są kompletnie zgodni i, i to nie są żadne wielkie pieniądze dla samorządów, a warsztat terapii zajęciowej potrzebuje już akcji ratunkowej w mojej ocenie, bo ten budynek oprócz tego, że zawiera w swojej konstrukcji azbest, to technologicznie i technicznie jest już bardzo, bardzo słaby. Poza tym jest silnie eksploatowany, bo tam funkcjonuje W T Z, a po południu jest realizowany do wieczora program unijny. Czyli tam jak gdyby przepustowość tego budynku jest jedna z największych w Chojnicach. Żadna szkoła, żaden obiekt, myślę, że jedynie supermarket może się równać z ilością osób, które są na, na metrze kwadratowym w tego typu budynku.